Odwaga. Czym jest dla mnie odwaga? Kiedy mogę zrobić coś odważnego? Czy to będzie bohaterski czyn? Czy odwaga oznacza, że nie czuję strachu? Czy działając odważnie czuję komfort czy dyskomfort? Odwaga to jest coś, co wymaga zdecydowanych i niekomfortowych działań. W ostatnim czasie podjęłam kilka takich, które niejako zmusiły mnie do zuchwałości. Zmiana pracy po piętnastu latach. Odejście z miejsca, z którego wydawałoby się nie ma już ucieczki. Podjęłam walkę o tę zmianę w bardzo trudnym okresie, związanym z długotrwałym stresem i totalnym spadkiem wiary w siebie. W końcu przyznałam się sama przed sobą, że mam problem i szukałam rozwiązań, jak osoba uzależniona, do której dociera, że sama sobie nie poradzi. Przyznanie się do słabości i proszenie o pomoc było dla mnie aktem odwagi. Dzisiaj często o tym myślę, jak wiele zrobiłam, aby dotrzeć do miejsca, w którym jestem teraz. Kosztowało mnie to sporo wysiłku. Długo walczyłam o siebie, choć czarne myśli wiele razy mnie zdominowały. Ja jednak nie poddawałam się, bo to byłoby łatwiejsze i codziennie czytałam książki Ewy Woydyłło, szukając w nich ratunku. Zaznaczałam ważne fragmenty, robiłam zapiski i powtarzałam całe rozdziały na głos. Robiłam tak do czasu, aż zrozumiałam, jak powinnam żyć, aby być szczęśliwa. Dotarło do mnie, że naprawdę trudne rzeczy prowadzą do wielkiej radości. Ta wiedza jest niesamowita i dodaje odwagi do zmian. Dzisiaj cieszę się z drobiazgów i odczuwam wdzięczność za małe rzeczy, które mają wielką wartość. Jakie? Jestem sprawna fizycznie, jestem niezależna, mam talent, kocham książki, moja osiemnastoletnia poziomka ciągle żyje, mam w miarę zdrowych rodziców, mam przyjaciół, jestem lubiana, coraz częściej świeci słońce, umiem rozmawiać z byłym mężem, umiem nie robić nic. Ciągle zachwycają mnie Bieszczady i śpiew ptaków. Mogłabym tak wymieniać w nieskończoność. Żyć dobrze i myśleć pozytywnie to wielka odwaga. Następnie dałam sobie szansę na miłość, która choć druga, stała się pierwsza. Zaufałam komuś i otworzyłam przed nim serce i dom. Był to wyczyn iście kaskaderski, ale ostatecznie wyszłam z niego cało. Staram się żyć według własnych reguł. Nie krzywdzę i nie pozwalam innym poniżać siebie. Pomagam, jestem szczera, praktykuję jogę i medytację, robię rzeczy dobre dla ciała i głowy. Otaczam się życzliwymi ludźmi.
Odwaga to także wiara w marzenia i działania, które prowadzą do ich realizacji. Ja, osoba znikąd, bez znajomości, bez wielkich funduszy, wydałam swój tomik poezji. Od tego czasu minęło kilka dni, a ja wciąż się tym zachwycam. Wierzę, że pisanie to będzie mój sposób na życie, że zadzieje się coś naprawdę fajnego. Z zapałem piszę nowe felietony, odkrywam w nich siebie, swoje myśli i przeżycia. To, co robię, może się nie podobać czytelnikom. Mogą powiedzieć, że to jest słabe, grafomańskie, że każdy potrafiłby to zrobić. W tym właśnie rzecz, że mimo strachu przed krytyką, ja ciągle to robię i jeszcze mam wielkie plany. Wydają się one nierealne i trudne do zrealizowania. Potrzeba zacięcia, aby spełniać marzenia. Potrzeba strachu, bo bez niego nie ma odwagi.